Cicho. Chodź, Gosia, pogadasz z duchem.
To właśnie, że idę z duchem. Kurczę, kurczę.
No siema. No Jezu, to nie duchu, kurwa.
Ale duchu.
Fuck. Co?
Won! Ja się boję, wypierdalaj. Won!
A co kurwa ci robię?
Won!
No halo, co tam?
Idę się wyżej.
O. Słuchajcie, duchu jest na linii, cicho.
Czek bajera.
Siadaj, łysy, bo tutaj ziomek dzwoni. No siema, duchu, my live'a prowadzimy teraz.
Duchu!
No i zaraz, jak ma być.
I ogólnie... Co?
O, co to jest tutaj u mnie?
A co tam u ciebie?
Gosia pozdrawia cię!
O, gościa masz.
Smerfetka!
<laughs>
Pozdrawiam cię!
No,
Smerfetka!
I Jasiora też.
no, zaraz. Rafał!
No?
Weź, ty masz Grześka numer?
Twojego brata?
No.
Nie mam, a co tam trzeba?
Bo załadowanie, bo ja nic nie mam, kurwa, pusto.
No to ja ci zaraz doładuję konto.
No.
Na ten, a co, a co tam słychać u ciebie, jak się czujesz?
Ty, słyszę, o wiele lat, jak było.
No ale coś ciężko mówisz, nie?
No.
No to trzymaj się, tu widzowie za ciebie kciuki trzymają jak coś.
Ja też!
Jeszcze.
No, Boże.
Ja cię pozdrawiam! Prezesu cię pozdrawiam!
Ja ci zaraz konto doładuję.
Dobra, no.
No. Hej.
Zgadnij, kto jest! Mój przyjaciel!
Co?
Poczekaj, poczekaj chwilę. Poczekaj, poczekaj. Kurwa, nie tam. Kartkę szukam.
Every, every, everybody, let's go.
Tu
Everybody say like.
no, zobaczyć, no.
Ty nie, ty spierdalaj!
Duchu?
Kurwa, mać.
Duchu!
Gdzie on śpi?
Znaleźć.
Duchu!
Nie złączę się, Rafał.
Duchu!
Obudź się!
Duchu!
Alibabo. Obudź się, czarny Alibabo.
Zamknij mordę, ty cwelu! Wypierdalaj! Pójdę po tatę i cię wyje.